Przed nami kolejny tydzień maja, a wraz z nim delikatne ochłodzenie i więcej deszczowych chwil. Angelika Bednarska, witam Państwa i zapraszam na aktualne prognozy. Dzisiejszej nocy na pogodę w kraju wpłynie już układ niskiego ciśnienia, którego centrum znajdować się będzie nad południową Polską. Towarzyszący mu front atmosferyczny już w tych najbliższych godzinach przyniesie dużą porcję dość niskich chmur, opady deszczu, a także silny wiatr w porywach do 50 km na godzinę. Poza tym będzie to kolejna bardzo ciepła noc z temperaturą od 10 do nawet 12 stopni w części północno-wschodniej. Z kolei jutro w całej Polsce zagości bardzo niestabilna pogoda. Zachmurzenie będzie zmienne, pojawią się opady deszczu i mrzawki, a chwilami, głównie w Polsce centralnej, wyjrzy słońce. Na termometrach zobaczymy już nieco niższe wartości, na poziomie od 13 do maksymalnie 18 stopni w okolicach Zielonej Góry. Spójrzmy teraz na mapę dla naszego województwa. Otóż ta dzisiejsza noc w regionie będzie pochmurna, a także deszczowa. Poza tym termometry wskażą od 10 do 11 stopni, ale uczucie chłodu będzie potęgował silny momentami porywisty wiatr. Jutro od samego poranka nad regionem sporo chmur, a także okresowe opady deszczu. Temperatura maksymalna nie przekroczy 14 stopni. Na teraz to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za wspólny czas i oczywiście życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.